Siemano, jesteśmy już 2 dni po tym absolutnie żałosnym meczu Realu Madryt z Gironą. Wolałem trochę odczekać, na TikToku bym się nie zmieścił z całym materiałem. Na szczęście emocje już opadły, więc możemy sobie to w miarę logicznie omówić. Co do ekranu, nic specjalnego tu się nie wydarzy, nie chciało mi się podpinać specjalnie kamery, dlatego będę po prostu w rogu, a tu niech sobie świecą moje składy. Przede wszystkim, tak jak mówiłem po meczu z Olympiakosem, nie było się nad czym zachwycać. Real już tam zagrał mega słabo, tracąc 3 bramki. A to, że kilka przy okazji strzelił i to, że pojawiła się jakaś chwilowa współpraca między Vinim a Mbappe, raczej nic na dłuższą metę nie znaczyło. Jeśli chodzi o sam mecz z Gironą, uważam, że głównymi winnymi są zawodnicy, na drugim miejscu dopiero Xabi, choć też bardzo nie pomagał, a na trzecim powiedzmy, że zarząd, bo to, co się teraz dzieje, to konsekwencje ich zarządzania kadrą. Na samym początku wyglądało to tak, że Real grę w miarę kontrolował, o ile posiadanie było w miarę wyrównane, o tyle jakoś może było być w miarę spokojnym, że Real gola zbyt szybko nie straci z tego względu, że przebywaliśmy ciągle na połowie Girony. Tak jak to ostatnio mamy w zwyczaju, Real ma ogromne problemy z tworzeniem sobie sytuacji. W drużynie mamy głównie fizoli, z zawodników kreatywnych, tak jak zawsze powtarzam, mamy Ardę, Ceballosa, Trenta powiedzmy. No i tam na siłę można mówić, że Jude, ktoś tam jeszcze i tak dalej, ale to nie działa. Na ten moment mamy po prostu Ardę i Ceballosa. Arda niestety zagrał paskudną pierwszą połowę, przez którą nie pojawił się na drugiej, co moim zdaniem było błędem trenera, bo tak jak już pewnie widzieliście na wielu materiałach, jeśli w Realu Madryt w miarę działa to, że piłkę potrafi utrzymać, ale brakuje tworzenia sytuacji, to dosyć głupim pomysłem jest ściąganie jedynego zawodnika, który może ją stworzyć. Może po prostu warto zmienić pozycję, może warto dać mu kolejnych 15 minut, ale na pewno ściąganie Ardy nie jest najmądrzejszą decyzją, kiedy to Fede od bardzo wielu tygodni gra po prostu bardzo słabo. Gdybym już w tamtym momencie miał szukać rozwiązania, to albo właśnie pokusiłbym się o wpuszczenie Daniego Ceballosa, bo można mówić o nim wiele rzeczy, ale naprawdę jest to zawodnik, który moim zdaniem widzi więcej. Jeśli trafi mu się dobry mecz, a w takim meczu warto zaryzykować, kiedy przegrywasz już z Gironą 1-0, to po prostu jest w stanie złamać linię obrony przeciwnika. Kolejna rzecz, która w Realu nie działa, mam tu pretensje do Xabiego, to współpraca między Vinim a Mbappe, o tym też mówię po każdym meczu, poza Olympiakosem. Jak ja to widzę? O ile Mbappe daje nam bardzo dużo, strzela bramkę za bramką, sam sobie potrafi często stworzyć sytuację, o tyle ustawia się fatalnie. O Vinim mówi się, że jest bez formy i wiadomo, że w optymalnej nie jest, bo kiedy spojrzymy na przykład na jego statystyki, kiedy on tam ostatnio strzelał czy asystował, no to musimy się cofnąć prawdopodobnie do października. Polecam przyjrzeć się dryblingom Viniego, pomijam ich skuteczność, ale kiedy już Viniemu uda się przeciwnika minąć, w normalnej sytuacji powinien mieć napastnika, któremu wykłada tapina, albo po prostu napastnika, który atakuje tę przestrzeń. Tu niestety wygląda to tak, że Mbappe zamiast stać na trzecim, piątym czy może siódmym metrze, stoi bardzo często na 11 albo za polem karnym, nie wiedzieć dlaczego. Z Olympiakosem była też jedna dziwna sytuacja, kiedy to Vini atakował na bramkę. Mówię o akcji, kiedy minął dwóch czy trzech przeciwników, po czym oddał strzał, to Mbappe zamiast jakkolwiek stworzyć mu linię podania, to robił dziwny obieg w ogóle nie wiadomo gdzie. Do czego zmierzam? Nie twierdzę, że źle gra Mbappe i nie twierdzę, że źle gra Vini, ale między tą dwójką ewidentnie żadnej współpracy nie ma i trzeba się zastanowić nad rozwiązaniem. Moim zdaniem albo trzeba temu Kylianowi natłuc do głowy i pokazać kilka nagrań, chociaż wiadomo, że piłkarze u nas nie do końca lubią zbyt długie odprawy, gdzie on powinien się ustawiać, albo zdecydowałbym się na krok odważny, tylko że w tym momencie Real musi się decydować na kroki odważne, bo nie działa w tej drużynie dosłownie nic i Odsunięcie od składu albo Viniego, albo Mbappe, nie mówię, że na stałe, tylko po prostu rotować nimi, ale z nimi musi grać napastnik. Choć wiemy, że mimo, że mamy w kadrze dwóch napastników, to według Xabiego mamy ich zero. Ja postawiłbym na Gonzalo w pierwszym składzie, przynajmniej to przetestował, jak wyglądałby Mbappe albo Vini we współpracy z nim, kiedy gramy dwójką napastników. I wiadomo, byłoby to asymetryczne, prawego skrzydła nie musimy wtedy mieć, po prostu gramy diamentem w środku. Niestety, ale ta dwójka po prostu regularnie operuje w tej samej przestrzeni. Żaden z nich jak dziewiątka nie potrafi się ustawiać, były wyjątki, jak na przykład mecz Bayernu, kiedy Kroos podawał do Viniego, tylko że sam musiał mu pokazać, jak ten ruch wykonać. No ale wiecie, o co mi chodzi, to po prostu na ten moment nie działa, mimo że moim zdaniem obaj potrafią rozgrywać może nie, że dobre całe mecze, co dobre etapy meczu, tylko rzadko kiedy w tym samym momencie. Ewentualnie jest jeszcze jedno rozwiązanie, dziwi mnie, że żaden trener się na to nie zdecydował. Wiadomo, oni wiedzą więcej, może żaden z zawodników nie chce tak grać, ale ustawić Viniego i Mbappe na dwóch różnych skrzydłach. Między nimi wtedy władować napastnika i gramy wtedy trzema pomocnikami. Byłoby to o tyle okej, że kiedy spojrzymy sobie, jak Vini uderzał piłkę w meczu z Gironą i ogólnie pamiętając, jak on uderza, każdy wie, że jest to aspekt, którego on nie potrafi. To, że mu wyjdzie czasami strzał jak z Sevillą, spoko. Tylko to jest tak z tymi wolnymi Ronaldo. Oddasz 100, jeden siądzie i wszyscy mówią, że świetne uderzenie z wolnego. Zmierzam do tego, że po prostu przetestowałbym Viniego na prawej stronie, bo dryblingi ma świetne. Myślę, że nawet prawą nogą wrzucałoby mu się piłki lepiej niż lewą. I fajnie by było, gdyby te piłki leciały nie do Mbappe, tylko do napastnika. Jeśli komuś się chce, możecie nawet zajrzeć na mojego Xa, gdzie ostatni post jest o tym, jak Mbappe się pozycjonuje, a jak się pozycjonował Benzema. Nazywam się tam tak jak tutaj, chyba. Ostatnio popularna opinia, bo robi się na niego nagonka, jest taka, że może warto się pozbyć Viniego. Ja jestem daleki od podejmowania takiej decyzji, tym bardziej, że mamy dopiero początek grudnia. Real i tak zimą go nie sprzeda, więc warto zobaczyć, jak to będzie wyglądało w najbliższych miesiącach. I wtedy można podejmować decyzję dopiero latem. Ale uważam, że jeśli ta dwójka się nie zgra i nie będą chcieli grać na dwóch różnych skrzydłach, no to nie ma sensu, żeby którykolwiek marnował się na ławce. To, jak bardzo brakowało nam dziewiątki w tym meczu, pokazał fakt, że najgroźniejsze uderzenia w tym meczu oddawał Eder Militao. I mało tego, wszystkie były oddane głową. Naprawdę Real nie miał żadnego pomysłu, jak złamać obronę Girony. Czajcie, Girony, która jest naprawdę chujowa. Co do samego wystawienia Frana, moim zdaniem pretensji mieć nie można z tego względu, że kiedyś zagrać musiał, mało jest gorszych rywali w tej lidze od Girony, tak jak powiedziałem. I tyle, sam Carreras najprawdopodobniej zbyt dużo więcej by nie zrobił, gdzie i tak nie uważam, żeby Fran zagrał jakiś fatalny mecz, na pewno nic nie zepsuł. Wróćmy do tematu zmian, bo to jest coś, o co zdecydowanie można mieć pretensje do Xabiego Alonso, z tym, że jestem jeszcze bardzo daleki od serii Xabi Out. Wiadomo, że wygląda to mega słabo, tylko tak jak powiedziałem, więcej winy widzę tu w piłkarzach i liczę na to, że po prostu zorientują się, że troszkę się opierdalają, bo widać to w bardzo wielu akcjach, że ta drużyna nie wraca w takim tempie, jak powinna, nie presuje tak, jak powinna i nie uważam, żeby to była wina trenera, tylko raczej lenistwa zawodników. I to zawodników, którzy nie powinni być zmęczeni na tym etapie, bo Prawie cała kadra odpoczywała podczas przerwy na reprezentację. Tak jak wspomniałem, gołym okiem widać brak dziewiątki u nas. Coś koło 60. minuty widzieliśmy gotowego do wejścia Gonzalo i naprawdę to był dobry moment, żeby go wpuścić. Pół godziny z Gironą, gdzie graliśmy głównie na wrzutki, bo nic innego nie potrafimy. W międzyczasie Vini wywalczył karnego, co było jedynym pozytywem jego gry w tym meczu. I nagle zmiana planu, na boisko zaraz potem wchodzi Rodrigo, który nie strzelił gola już od 30 meczów. Niesamowity rekord, który najprawdopodobniej wyśrubuje na jakieś nieosiągalne dla zawodników Realu standardy. I w efekcie dalej męczyliśmy bułę. Uważam, że można było podyktować karnego na Rodrigo, ale to nie jest tak, że to był jakiś must have, to nie jest tak, że sędzia tam popełnił jakiś ogromny błąd i to też nie jest tak, że Real Madryt w meczu z Gironą powinien liczyć na dwa penale, żeby wygrać. To jest śmieszne. Uważam, że Xabi bardzo dużo traci właśnie na tym, że jest kolejnym trenerem po Alonso, który na siłę próbuje pogodzić Viniego i Mbappé, gdzie nie widać tam zbytnio pomysłu na to. Na palcach jednej ręki możemy policzyć mecze, gdzie to działało. Za to takie zabetonowanie Endricka czy Gonzalo jest po prostu niezrozumiałe. Ja rozumiem, że Endrick ma zaraz odejść na wypożyczenie, tylko że Endrick ma odejść na wypożyczenie dlatego, że nie gra, gdzie naprawdę jest czas, żeby go ogrywać. Jeśli jest czas, żeby wpuszczać Rodrigo, który nie daje dosłownie nic, to jest czas, żeby wszedł też Endrick. Co do Gonzalo, w ogóle nie rozumiem. Świetny presezon, a potem nic, dosłownie nic. Nie mamy napastnika, a chłop, który naprawdę potrafi grać kombinacyjnie, co widzieliśmy właśnie na klubowych mistrzostwach świata, grzeje ławę. To jest nie do zrozumienia i nie do końca wiadomo, co się stało z Alonso. Ja mam tu swoją teorię, wiadomo, jest to grubymi nićmi szyte, ale nie zdziwiłbym się, gdyby tak to mogło wyglądać. To znaczy, to jest Real Madryt, a nie jakaś Legia Warszawa. Tu się musi zgadzać wartość rynkowa i moim zdaniem narzucone z góry jest to, że taki Rodrigo ma grać, po to, żeby Rodrigo się odblokował, po to, żeby Rodrigo albo był znaczącym zawodnikiem dla Realu Madryt, albo po to, żeby jeszcze go opierdolić za jakiekolwiek sensowne pieniądze. To samo tyczy się sytuacji z Viniciusem. Uważam, że gdyby zależało to w 100% od Xabiego, być może na pewnym etapie Vini zostałby odstawiony, zwłaszcza po tym cyrku z niepodaniem ręki trenerowi. Jak wiemy, Perez nie do końca robi transfery pod to, czego chcą trenerzy, bo na obronę Ancelottiego nawet można powiedzieć, że z tego co wiemy, prosił o nowych stoperów, dostawał coś zupełnie innego. Alonso też dostał kilku zawodników, których najprawdopodobniej chciał. Stawiam, że Carreras jest jego pomysłem, Huijsen najprawdopodobniej też, ale zakładam, że prosił też o środkowego pomocnika, zwłaszcza że odszedł Luka Modric. Jak wiemy, go nie dostał. W tym momencie Real ma po pierwsze problemy z tym, żeby gwiazdy z przodu były zadowolone, po drugie, żeby gwiazdy w środku były zadowolone, bo wychodzi na to, że być może Fede Valverde jednak też ma dosyć spore ego. O ile jest to prawda, choć mi się w to do końca nie chce wierzyć. I mamy problem z tym, że nie potrafimy sobie tworzyć sytuacji. Powoli zbliżam się do końca, cały odcinek najprawdopodobniej jest chaotyczny. Ogólnie będą się prawdopodobnie pojawiały kolejne tego typu i wtedy będzie lepiej. Co jeszcze chcę dodać, że sytuacja ogólnie nie jest stracona, bo Barcelona moim zdaniem jest na tyle słaba w defensywie i nie widzę tam jakiegoś potencjału na to, żeby coś miało się poprawić, bo brakuje tam po prostu lidera, a zimą go nie kupią, bo nie ma pieniędzy na to, więc wszystko jest do ogarnięcia, Real spokojnie może wrócić na fotel lidera, z tym, że po prostu żałosne jest to, w jaki sposób zostało to zaprzepaszczone. Dobrze, że chociaż ten klasyk został wygrany, ale niepokojące jest to, co się wydarzyło po nim. Fajnie byłoby zobaczyć Xabiego, którego widzieliśmy w pierwszych miesiącach pracy, bo naprawdę wtedy można było być zadowolonym, było widać światełko w tunelu, bo o ile drużyna miała pewne problemy w niektórych aspektach, o tyle kontrolowała mecze, O tyle było widać, że idzie w odpowiednim kierunku. W tym momencie wszystko zostało wymazane. Chciałbym widzieć też Real Madryt, w którym moim zdaniem to, kto wchodzi na boisko, nie jest uwarunkowane podpowiedziami zarządu, w którym trener ma pełne zaufanie i w którym zawodnicy są ściągani pod tego trenera. Uważam, że z Xabim Alonso możemy zajść jeszcze daleko, tylko właśnie kilka rzeczy musi się zmienić. Ale w tym właśnie też sam Xabi, który przede wszystkim musi sobie przypomnieć, jak się robi zmiany. Więc na dzisiaj tyle. Dajcie mi znać, czy lecimy dalej z tego typu odcinkami. Jak tak, to myślę, że co mecz mogę coś takiego nagrywać.